Choinka. Pani kupi choinkę. Nieznany głos dobiegł zza moich pleców. Po chwili ktoś lekko pociągnął mnie za rękaw. Może kupi pani choinkę? Odwróciłam się gwałtownie. Przede mną stał niewysoki człowiek w płaszczu nieokreślonego koloru i w naciągniętej głęboko na oczy zielonej czapce pilotce. W ręku trzymał coś ściśle zawinięte w folię. Nie kupię, odburknęłam. A ma pani już choinkę? Nie dawał za wygraną i szedł za mną pół kroku w tyle. Mam, niech mi pan da spokój. Pewnie sztuczną. Taka sztuczna jest do niczego. To tak jakby miała pani fałszywe święta. A ta, droga pani, jego ton stał się poufały, pachnie lasem, soczystą leśną zielenią, syropem sosnowym, szumem świerków i iglastym zapachem jodły. Niech pan się ode mnie odczepi, dobrze? Nie kupię od pana niczego. Ani zapachu sosny, ani szumu dębu. Szumu świerków, jodeł, poprawił mnie. Proszę odejść, bo zacznę krzyczeć, powiedziałam stanowczo i ruszyłam przed siebie. Do domu miałam zaledwie kilkadziesiąt metrów, a ulice były jasno oświetlone, ale on szedł dalej, gadając pod nosem. No to zależy, co by pani krzyczała. Może zareagowaliby na złodziej albo pali się, zastanawiał się głośno. Na przykład las się pali, las pełen choinek. Kto wie, może by ktoś przystanął. Ludzie niechętnie wtrącają się do cudzych spraw. No, chyba że chodzi o dzieci. Ględził, próbując dotrzymać mi kroku. Niech kiedyś pani spróbuje, dodał protekcjonalnie. Radziłbym jednak wołać złodziej, przynajmniej wzbudzi to zainteresowanie. Przyspieszyłam, ale na niewiele się to zdało. Wydawało mi się, że czuję jego oddech. Po co krzyczeć? Niech pani po prostu kupi choinkę. To piękne drzewko. Nie wytrzymałam. To jest piękne drzewko? To? Co mi pan tu chce wcisnąć? Jakiś badyl? Przechodzący obok ludzie mijali nas obojętnie. Wzruszyłam ramionami i prawie zaczęłam biec. Ale on biegł za mną, gonił mnie. Słychać było stukot moich obcasów i człapanie jego butów. To najpiękniejsza choinka, jaką widziałem. Po prostu wrzeszczał. A poza tym wszystko jest iluzją, złudzeniem, przekłamaniem, fatamorganą. Proszę spojrzeć, to naprawdę piękne drzewko, a pani nie chce nawet na nie popatrzeć. Sapał, usiłując biec przy mnie. Wariat, pomyślałam. Z wariatami trzeba inaczej. Zatrzymałam się i spróbowałam mu zajrzeć głęboko w oczy, ale nie było ich widać pod tą naciągniętą czapką. Proszę pana, zaczęłam, starając się, by głos mój brzmiał jak najbardziej stanowczo. Tak? Przechylił usłużnie głowę i otworzył usta. Na środku dolnej szczęki sterczał mu jeden, jedyny ząb.
Oczekiwał w napięciu, a ja powiedziałam tak, jak uczyli mnie na kursach asertywności, głośno i dobitnie. To nie jest ładna choinka, to nie jest rzecz, jakiej potrzebuję, nie kupię jej i odwróciłam się. Usłyszałam płacz, głośny, skomlący płacz. Jak pani może tak denerwować dziecko? Stara kobieta aż trzęsła się ze złości, wskazując ręką za moje plecy. Odwróciłam głowę. Z tyłu stał mały chłopiec w za dużym płaszczu i naciągniętej głęboko na oczy zielonej czapce pilotce. W ręku trzymał owinięte w folię coś, co mogłoby być choinką. Niech pani kupi choinkę, jest taka piękna, roztacza iglasty zapach jodły. Boże, pomyślałam, co też ty mi zsyłaś? Niech pani kupi, 100 złotych. Mama będzie miała za co zrobić święta. Ogarnął mnie pusty śmiech. A więc tak, zawołałam, zmowa! A pani, zwróciłam się do starej kobiety, co chce mi sprzedać włosy anielskie za 100 czy może 200 złotych? Kobieta nawet nie drgnęła. Obok niej zatrzymała się jeszcze jedna i jeszcze jakieś dwie osoby. Cała czwórka patrzyła na mnie podejrzliwie. Głos chłopca stał się błagalnie niecierpliwy, a po chwili ulicę wypełnił szloch. Niech pani kupi, mama zrobi święta. Na co pani czeka? Dzieciaka nie chce pani wspomóc? Jakiś młodzieniec z widocznym rozbawieniem przyglądał się całej sytuacji. Otworzyłam torebkę i z portfela wyjęłam 100 złotych. Masz, syknęłam, i zmiataj do domu. Wcisnął mi w rękę zafoliowany kikut i uśmiechnął się. W dolnej szczęce sterczał mu jeden, jedyny ząb, a w świetle latarni dostrzegłam słabo wygolone policzki.